Gdzie ona jest? Muszę ją znaleźć! Taka pomyłka, taka pomyłka!
O czym mówisz? Kogo szukasz?
Szukam królewny z groszkiem.
A gdzie ten groszek, z którym razem szukacie?
Nie ja z groszkiem, tylko królewna, a konkretnie z puszką.
No to z puszką czy z groszkiem? Bo nie wiem.
Nieważne, najgorsza ta pomyłka.
To pomyłki też szukasz? Dziwne, szukasz aż czterech osób. Królewna, groszek, puszka, pomyłka. Czy jeszcze ktoś ci zaginął?
Nie zwracaj na niego uwagi. Lepiej powiedz coś o tej pomyłce.
A no tak, głupia pomyłka. Moja matka, nie mogąc nigdzie kupić ziaren grochu, podłożyła królewnie pod prześcieradło puszkę z groszkiem. Poobijała się bidulka okropnie. Znaczy ta królewna, a nie matka i nie puszka.
A co masz w ręce?
Klucz do konserw. Otworzę tą głupią puszkę i wtedy królewna wyśpi się porządnie. Bo jak jej groszek konserwowy wsypię do łóżka, to nawet go nie poczuje.
A co zrobisz z puszką?
Wyrzucę oczywiście.
To nie wyrzucaj, przyda mi się na robaki.
Jak tylko znajdę królewnę, puszka będzie twoja.
Ale zalatany. Nawet nie zapytał, czy może mi pomóc.
A mógł?
Nie.
A ja mogę?
Nie, tak naprawdę to nikt nie może mi pomóc.
Dlaczego?
Bo nie potrzebuję pomocy. Cześć!
Zaczekaj, dokąd idziesz?
Do swoich dowiem się co ze Śnieżką.
A co to jest za jedna?
Królewna.
Z groszkiem?
Nie, z jabłkiem.
Mogłyby otworzyć sklep warzywno-owocowy.
Bardzo śmieszne. To cześć!
Płoszysz mi ryby. Ryby nie jadam. Wolę barany. Wszystkie smoki wolą barany. A ja w szczególności, jakem smok. Niestety, ja łowię tylko ryby. To znaczy próbuję złowić.
Przepraszam szanownego pana, czy nie widział pan przypadkiem smoka?
Smoka? Jakiego smoka?
Wawelskiego.
Wawelskiego nie widziałem.
A jakiego pan widział?
Żadnego. Ani wawelskiego, ani niewawelskiego. Żadnego. Tylko wędkarza. Widziałem go.
Wędkarze mnie nie interesują. Wyłącznie smoki. No i barany.
O, tak jak mnie. Barany i owieczki.
Och, mamy wspólne zainteresowania. Wspaniale. Pan też strategicznie?
Raczej gastronomicznie, ale się rymuje. <laughs>
Rzeczywiście, pozwoli pan, że się przedstawię. Dratewka jestem, szef.
Podwawelski jestem. Sm- smakosz znaczy.
Zapraszam pana na lody. Porozmawiamy o naszych wspólnych zainteresowaniach.
Wolałbym na szaszłyki, jeśli szanowny pan pozwoli. Jestem trochę głodny.
Ależ oczywiście. No to chodźmy.
Przepraszam, czy pan wie, jak mogę dojść do zamku?
Nie wiem, przykro mi.
Widzę, że siedzi pan tu bardzo długo. Już zielskiem pan obrósł. Myślałam, że pan wie już wszystko.
Nie wiem nic. Wszyscy mnie o coś pytają i płoszą mi ryby. Ja nie jestem informacją turystyczną.
A wygodnie panu siedzieć?
Niewygodnie.
Więc proszę, oto miękka poduszeczka. Niech pan ją podłoży, gdzie trzeba.
Dziękuję.
A ryby biorą?
Nie bardzo. Pewnie nie lubię robali.
Może na groszek by brały? Niech pan spróbuje.
Dziękuję. A masz klucz do otwierania konserw?
Nie mam. Do widzenia panu.
Poszła. Szkoda, że nie ma tego gościa z kluczem. O, dobrze, że jesteś. Pożycz mi klucz.
Klucz zostawiłem pod słonianką, gdy wychodziłem z zamku szukać królewny.
A co masz w... A, a co masz w ręce?
Pantofelek.
Co?
Pantofelek. Szukam do niego królewny.
Tej od grochu?
Tak, tej od grochu i, tej od grochu i popiołu. Znasz ją?
Jasne, poszła tam.
Dziękuję, jesteś świetnie poinformowany.
Na robaki nie biorą, na groch nie da rady. W życiu nie złowię tej złotej rybki. A tak mi potrzeba parę dodatkowych groszy. Nie złota, nie skarbów, tylko parę dodatkowych groszy. Zaraz, zaraz. A gdyby tak? Jasne, to wspaniały pomysł.
Hop, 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 jest tu kto? O, informacja turystyczna. Doskonale. Proszę pana, proszę pana, czy może mi pan pomóc?
Bardzo chętnie. O co chodzi?
Bo widzi pan, wyszłam z królewskiego zamku, a właściwie wybiegłam. Rozumie pan. Bo wróżka czary i takie tam ważne powody. No i trochę za szybko to zrobiłam, bo spadł mi pantofelek. Nie mam pojęcia gdzie i kiedy. No i teraz go szukam. Nie widział go pan przypadkiem?
Poszedł tam.
Jak to poszedł?
Zabrał go na wycieczkę. Pewien przystojniaczek.
Naprawdę? Więc biegnę za moim obuwiem. A tu zapłata dla pana.
Momencik. Mam prośbę. Proszę go poprosić o otwarcie puszki. I pamiętaj, dla mnie puszkę. Tylko po co mi będzie teraz ta puszka? Już wiem, przyda się na drogę.
Nie mam już sił. Oczy bolą mnie od chodzenia, nogi od wypatrywania. A może odwrotnie. Wszystko jedno. O, czy mogę u pana zasięgnąć informacji?
Od tego tu jest, dlatego tu jest. Właśnie po to tu jestem. Słucham cię, panienko.
Szukam krasnoludka. Takiego malca, w czerwonej czapeczce. Nie przyszedł na kolację, więc bardzo się o niego niepokoję. Zwłaszcza, że to ogromny łakomczuch i nigdy dotąd nie zapomniał o posiłkach. Zwłaszcza, że dzisiaj przygotowałam jego ulubione kotleciki z żołędzi. Nie widział go pan przypadkiem?
O, widzę, że szanowny pan zmienił profesję. Dobrze się składa, bo potrzebuję informacji na temat pewnej królewny. Pamięta pan? Tej, która poobijała się na grochu. Czy to przypadkiem nie ty pani?
Nie, to nie ja. Ja jestem od jabłka. Zresztą zatrutego.
Szkoda, bo bardzo mi się podobasz. Poza tym nie mam sił włóczyć się po całym królestwie. Nie zostałabyś moją żoną?
Bo ja wiem.
No, może, a czy ty mnie kochasz, panie? Znamy się tak krótko.
Poczekaj, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, już! Kocham cię szalenie. Minęło mnóstwo minut i miałam czas się zakochać. Chodź ze mną, przedstawię cię rodzicom.
Zaczekajcie. Czy potrzebny wam jeszcze klucz do otwierania konserw?
Oczywiście, że nie. Jest twój. Aha, jakby pokazała się ta od grochu, to mnie tu nie było i nic nie wiesz. A tu masz zapłatę za fatygę.
Nareszcie, jak człowiek, że tak powiem, poszuka, to, że tak powiem, znajdzie. Potrzebna, że tak powiem, informacja. I proszę, jest. Uszanowanie. Szukam, że tak powiem, królewny.
Byle jakiej, byle jakiej czy konkretnej?
No, mam, że tak powiem, pewne wymagania. Powinna mieć złą macochę, która jest złą czarownicą i być, że tak powiem, nieszczęśliwa.
O, ja nieszczęśliwa! O, ja nieszczęśliwa!
Masz nieszczęśliwą.
Ciekawe, czy ma złą macochę, która chce ją otruć. I czy jest, że tak powiem, piękna. No i czy jest księżniczką.
Zapytaj.
Ona przecież wszystko słyszała. Niech odpowie, że tak powiem.
Pomasuj mi lepiej nogę. Jest pokaleczona i obolała. Nie tę! Ta jest bosa i zdrowa. Pomasuj tę w pantofelku. Mam na niej pełno bąbli i zdartą skórę.
Dziwne, że tak powiem. Bardzo dziwne.
Powiem ci coś w tajemnicy. Ten pantofelek jest twardy i niewygodny. Uciekam przed takim jednym księciem, który na siłę chce mi nałożyć drugi.
To jakiś potwór! Natychmiast zdejmij ten pantofel i zostań moją, że tak powiem, żoną. Dam ci w prezencie ślubnym wygodne, rozdeptane bambosze.
Kocham cię! Jesteś cudowny! I mam bambosze! Własne, rozklapciane bambosze! I precz z grochem! Nie będę już więcej przebierać grochu?
Nie! Nigdy więcej, że tak powiem, grochu. Oddaj temu miłemu panu puszkę i ten okropny pantofel, a ja mu jeszcze zapłacę za dyskrecję.
Dziękujemy panu. Zaraz, zaraz. Ale czy ona jest piękna?
Oczywiście, że tak. Jest najpiękniejsza na świecie.
No to na co ja głupi czekam?
To, co my tu mamy, puszkę grochu, pantofelek, pa parę groszy i klucz. Hurra! Mogę wreszcie otworzyć tą przeklętą puszkę. I jeszcze raz mam tę puszkę z drobnymi, pantofel i mnóstwo groszków.
Zupełnie schodziłam nogi, stargałam nerwy, starłem głos, a na domiar złego zgubiłam koronę, a groszek oddałam. Całkowita klapa!
Nie załamuj się. Proszę, masz tu garść grochu. Możesz się na nim spokojnie wyspać. Odpoczniesz, nabierzesz dużo sił, uspokoisz stargane nerwy.
W nosie mam twój głupi groszek. O, doskonały. Biorę, poproszę o drugi.
No właśnie, gdzieś tu.
Sama poszukam.
Nie ma, nigdzie nie ma. Szkoda, taki piękny bucik się zmarnuje, bo potrzebuję do niego nogi.
O matko, mój pantofelek!
O matko, znalazłem nogę, a nawet dwie, a na tych nogach piękna królewna.
To ja się schylam bez sensu, oczy wypatruję, a ty sobie tak po prostu stoisz z moim pantofelkiem i nic nie mówisz?
Bo mnie zatkało. To znaczy, oniemiałem zachwytu, piękna królewno, czy zostaniesz moją żoną?
Jasne, ale daj mi wreszcie ten but, bo głupio oświadczyny przyjmować na jednej nodze. No, teraz mogę zostać twoją żoną. Zapłać temu panu i możemy iść do ślubu.
Już płacę. Nie wiem za co, ale wszystko jedno.
Dziękuję i życzę szczęścia. No i zostałem sam. Głowa mi pęka od tych pogubionych księżniczek. Zdrzemnę się troszkę.
Że też byłem taki durny. Nie wiedziałem, że od lodów jest zimno.
Bo kto widział, żeby zjeść sto pięćdziesiąt pięć porcji?
To dlatego, że lody są takie pyszne, takie pyszne. Do tej pory jadłem tylko barany.
Trzeba... Poznasz jeszcze mnóstwo pysznych rzeczy.
Poza tym nie wiedziałem, że barany dają takie cieplutkie ubranka.
Trzeba im w tym trochę pomóc.
Co tam, nauczę się. Najważniejsze, żeby ich nie zjadać, bo nie będzie cieplutkich ubranek. No to chodźmy, idziemy się uczyć tego drutowania.
Robienia na drutach.
Ale zrobimy biznes, no i będziemy biznesmenami.
No masz.
Patrz, ktoś pije, to biedak. Biznesmeni pomagają biedakom. Zostawmy mu parę groszy.
Hej, hej, hop, hop. Hej, hej, hop, hop. Pobudka, panie wędkarzu, czy tam panie informatorze.
Co? Co się dzieje? O co chodzi? A, to ty. Szukała cię taka jedna.
Znalazła i wyszła.
Znowu wyszła z domu?
Tym razem wyszła za mąż. Zabrała do zamku wszystkie krasnale. Teraz wylęgują się wokół zamkowej fontanny. Jedzą frykasy i nic nie robią. A ja tak nie umiem. Ja muszę robić coś pożytecznego. Znajdź mi coś do roboty.
Zaraz, zaraz. Rety, rety! Co ja widzę? Ależ tu jest masę pieniędzy. Nie muszę już łowić złotej rybki. To, co mam, zupełnie mi wystarczy. Wiesz co? Usiądź na moje miejsce i udzielaj informacji. Informacji. To bardzo ciekawa i pożyteczna praca. Ja jadę w podróż dookoła świata. Pa, pa!
Informacja, udzielam informacji.
Informacja, udzielam informacji.
O, informacja turystyczna. Doskonale, bo mam bardzo dużo pytań.
Chcecie wiedzieć, o co zapyta czerwony kapturek?
Chcecie wiedzieć, co się będzie dalej działo?
Trudno, nie dowiecie się, bo to już zupełnie inna bajka.
Zupełnie inna bajka.
W bajkach pełno jest mądrości, w bajkach słowa się rymują, bajki kończą się morałem, uczą nas mocno radują.
Kochajmy bajki, dzieci, dorośli, czytajmy je od wiosny do wiosny. W każdej wolnej chwili też czytajmy, całą prawdę z nich wyciągajmy. Kochajmy bajki, dzieci, dorośli, czytajmy je od wiosny do wiosny. W każdej wolnej chwili też czytajmy, całą prawdę z nich wyciągajmy.
W bajkach wciąż się dzieją czary, są królewny i gwiazdeczki, w cuda wierzy młody, stary, bo ukryte mają bajeczki.
Kochajmy bajki, dzieci, dorośli, czytajmy je od wiosny do wiosny. W każdej wolnej chwili też czytajmy, całą prawdę z nich wyciągajmy. Kochajmy bajki, dzieci, dorośli, czytajmy je od wiosny do wiosny. W każdej wolnej chwili też czytajmy, całą prawdę z nich wyciągajmy.